Myślę, że świat jednak zwariował z tymi wojnami. Nikt, nikt jeszcze nie nauczył się widocznie, że, że wojna to jednak jest nieszczęście dla wielu ludzi, dla dzieci w szczególności. Niewinni ludzie giną, a, a, a ci, co powodują to, chodzą na ogół bezkarnie.
Ogląda pan, co się dzieje na Ukrainie, tak?
Tak.
I, i co pan wtedy czuje?
Dużo analogii jest z wojną. Także może przeciwnicy się troszkę pozmieniali, ale współczuję, bo takie jak niektóre rzeczy oglądam, to, to już jako dzieciak to przeżywałem te różne rzeczy, jak teraz w tym dwudziestym pierwszym wieku. To jest rzeczywiście nieciekawe rozwiązanie. Świat się nie, widać nie zmienił jednak. Nikt nie nauczył się jeszcze, że wojna to jest najgorsza rzecz, jaka może być.